Gdybym posiadał wszystką wiedzę i wiarę taką, iżbym góry przenosił, lecz miłości bym nie miał, byłbym niczym. Lecz tu weseli się z prawdą, miłość wszystko znosi i przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje.
Ci, którzy mają być ustanowieni ministrantami. Karol Mystkowski, Mateusz Skok, Kacper Sęk, Mikołaj Sęk, Jakub Twardowski,
Jestem.
Krystian Witkowski.
Jestem.
Drogi księże proboszczu, w imieniu tych chłopców proszę o dopuszczenie ich do służby liturgicznej oraz o udzielenie im błogosławieństwa Bożego.
Czy są świadomi wielkiej godności ministranta i jego obowiązków?
Zostali o tym pouczeni.
Kochani chłopcy, po odpowiednim przygotowaniu, uznając wasze szczere pragnienie, dopuszczam was do pełnienia służby ministranta w zgromadzeniu liturgicznym. Będziecie odtąd mogli nosić świętą księgę, a także krzyż, zwycięski, zwycięski sztandar naszej wiary. Będziecie dawać znaki dzwonkami, podawać dary ofiarne oraz na cześć Boga nosić kadzidło i światło. Przyjmijcie komże na znak tego, że jesteście dopuszczeni do służby ministranta. Teraz nastąpi poświęcenie komży. Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Powstańmy, módlmy się. Panie Boże nasz, uświęć te sutanki i komże przeznaczone na wyłączną służbę Twoją. Spraw, aby wszyscy, którzy będą je nosić, zawsze godnie sprawowali swoją posługę. Niech święte czynności liturgii Kościoła staną się dla nas zapowiedzią liturgii niebieskiej przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Teraz ministranci przy pomocy również starszych kolegów księdza proboszcza zakładają sutanki i komże.
Wszystko Tobie
Drodzy ministranci, dla umocnienia waszej woli złożycie teraz przed całym zgromadzeniem przyrzeczenia. Powtarzajcie za mną. Ja,
Ja, Paweł, Mateusz, Kacper, Mikołaj, Kuba, Krystian.
dziękując Chrystusowi Panu
Dziękując Chrystusowi Panu
za łaskę powołania ministranckiego,
za łaskę powołania ministranckiego,
przyrzekam święte czynności ministranta
przyrzekam święte czynności ministranta
wypełniać pobożnie, gorliwie i radośnie,
wypełniać pobożnie, gorliwie i radośnie, na chwałę Bożą
na chwałę Bożą i dla dobra wspólnoty parafialnej.
i dla dobra wspólnoty parafialnej.
Święty Rafale Kalinowski,
Święty Rafale Kalinowski, módl się za nami.
módl się za nami. Amen.
Amen.
Tylko Tobie. Amen. Który stworzył niebo i ziemię.
Let's go.